Na moim kanale dzisiaj gram sobie w Watch Dogs i ogólnie ścigam ciężarówkę.
Marcus, have you looked at our follower count lately?
<laughs> We're making waves.
We've got to make people see Blume for what it is, Marcus.
Zaraz to nie ta ciężarówka.
The longer it takes, the more they rely on C T O S. They'll get used to things the way they are, and then DedSec becomes a conspiracy theory fringe. It won't matter if what we're saying is true, if people don't want it to be.
Dobra.
Yeah, but this is just the start. When we show them the shit that's brewing behind Blume's doors, they'll join us in droves.
He's taking the shipment. Bring him down.
I'm watching you. Stay cool. Heads up. Taking a look. Careful. Let's go.
Find him.
Czemu ja...
Channel open.
Call it in. He's gone.
What in God's name are you doing?
Ah, que lo chinguen.
Dobra, dobra, dobra.
I have an alert on a possible target near your location. Over.
Uciekałem przed policją.
Well, uh, see if we can block him.
Y.
Squad, we need more support right away.
Dispatch to squad. Be on alert. Possible hostiles near your location.
Dobra, tutaj...
Crap! I need help!
Z tego co rozumiem, to nie będą nas ścigać, jak się ten pasek cały naładuje.
Squad, we've got a civilian down.
Dobra.
Squad, we need more units to handle this.
Dobra, uciekamy.
Squad, this is P H two. We found suspect and are tracking.
Uciekamy w Bioszadę.
He's all over the place. Someone needs to take him out.
W G T zawsze działało, więc... O nie!
Squad, we need backup. Over.
Co ja mam teraz? Dobra, nie wiem co to...
A patrol S U V's been dispatched after the suspect.
Dobra.
I need help!
O nie.
Squad, this is P H two. Something detonated at our location.
E. Dobra. Uciekamy.
Gone off the road! We gotta stop this guy!
osiemdziesiąt dwa procent.
Jaka muzyczka w ogóle.
No line of sight. We're on the move. Crap, I've lost him.
E,
This is P H two. His vehicle is disabled. He's not going anywhere.
dobra.
Suspect back in view. We're on him. Squad, we've lost the suspect. We'll start searching.
Uciekałem przed policją teraz? Serio?
Squad, we are back in pursuit.
Aha, najpierw to było chyba, żeby nie wiedzieli, gdzie ogólnie jestem.
Yeah, squad, stand by. We're swinging back around.
Żeby nie, żeby nie, nie mieli tego namierzania jakby.
Squad, the suspect's gone. We're not giving up yet.
Dobra.
I got him going this way. Head him off of the other side.
E,
Suspect couldn't have got far. Let's flush him out.
dobra. Nie wiem, czy ja mogę, czy ja...
Moving to acquire line of sight. Squad, we're back on his trail. Over.
Czy ja dam radę jakby uciec, ale...
We're gonna try and block him off. We gotta take this guy down. He's driving like a maniac.
Naprawdę ukradłem jakąś głupią ciężarówkę i mam za to pięć... Pięć tego, pięć...
Be advised, a patrol van's been dispatched after the suspect.
No pięć...
Yeah, squad, stand by. We're swinging back around.
Czy ja ucieknę tak po prostu?
Somebody check out the alleys.
Naprawdę? Aha. Ile za to follow? Naprawdę? Ja się... Ja się tak narażałem.
Protect the shipment!
O. Dobra, ale...
Nice work.
It was, wasn't it?
Yy, potrzebuję coś. Dobra, misja jakaś. Co to jest? Jakiś... Jakaś wojna gangów, czy co?
Hey, Essa, you're breaking up.
Ej, ale to nie ja.
Fuck me, where the fuck you go?
Ale ja gdzieś zrobiłem, mnie tam nawet nie było.
I wonder if anyone got hurt.
A, zapomniałem, który się biegnie, cały czas trzymam ten. Ej, mogę? Pożyczyć?
Out, now! Quit it!
Daj pożyczyć, gościu.
Come on! I don't have time for this shit.
Dobra.
Who recently lost a bet, and I just wanted to say thank you for the chicken scissor sandwich.
E. Chyba... O, drifty można robić, tak? I siu. Ej, to jest akurat fajne.
Dobra. Ale zaraz, zaraz, misja. Co to jest? Albo to robię sobie to, operacja poboczna. Tak? A jaka to operacja, przepraszam, poboczna? Dobra, robimy to. Robimy tą operację poboczną. Wjedź tutaj, rozwal to. O. Żeby nie musiał jakby... Dobra. Kto to, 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 kto to, kto to jest jakby za... Nie mogę tego zhakować. To zrobił tak, wiecie, do góry, znaczy się, no.
I give up. I'm just going to give up.
What's wrong?
I'm a student at Oakland Advanced Tech. We entered Nudle's e-car challenge, and we just keep losing. We can't seem to beat the fancy schools, especially Stanford. They're backed by big companies with all kinds of tech. We're just Oakland. It's hopeless.
Hey, Oakland's got energy and grit. Oakland can get it done, man. I'm from Oakland.
I like the way you think. You want to be our driver?
You kidding?
Somebody has to.
Count me in. My name's Marcus.
Good to meet you, Marcus. I'm Taylor. Good luck on the first race.
Ej, bo ja ogólnie znowu tego nie czytałem i nie wiem, co się z... Co czy może... Hakować obiekty, co czyni z niego, aj. Ogólnie muszę się nauczyć szybciej czytać, muszę zacząć czytać normalnie, szybciej i w ogóle. Muszę umieć czytać, a nie umiem czytać za bardzo. Wolno czytam, źle czytam i w ogóle. No Jezus, ej nie, ja żartowałem, tylko nie chcę. Może jakieś wyścigi w ogóle. A, a mogę ich hakować? Naprawdę? Przecież to jest żałosne, że nawet gram w grę o hakerach, gdzie nawet nie mogę hakować. Naprawdę żałosne po prostu. Dobra. E. Dobra. Dobra, ale czy...
Woohoo! Got it!
Ale przecież oni... Nie da się tego jakoś przyspieszyć? Tylko to jakoś tak wolno jedzie, bezsensownie. Aha, miejsce pięć na sześć.
Dobra, może... Dobra, jakoś... No przydałoby się trochę szybciej, co nie? Ej, no co się dzieje? Halo? Tak się nie robi. Oszustwo. Dobra, jakiś... Jakiś... Ej, no nie, teraz to zrobiłem w ogóle. Co ja... Serio? Serio? Ja tak... Nie, nie mogę. A tak bardzo sobie chciałem po prostu skrócić. Okrążenie trzy na trzy i będę ostatni. O Boże, ja wiedziałem, żeby to nie skracać. Ja po prostu wiedziałem, gdzieś tam w głębi, kurde duszy, ja wiedziałem, żeby nie skracać. Ale nie no, po co? Przecież trzeba.
Oh, man.
You can see how it.
Dobra. Nie będziemy tego powtarzać znowu, po co? Dobra, masz coś dla mnie? Nie.
Out the math. Saving over maybe even closer to a grand.
No i patrzcie teraz, ja im tu kradnę.
I take care of your
Przegrałem, to kradnę. A nie ma jakiegoś ładniejszego? Dobra, nie ma. Jedziemy na wy-, jedziemy, co to jest? A ja to zrobiłem już. Dobra, no to musimy sobie jakoś... E. Śledzenie, szybka podróż. Czemu nie? E, zawsze warto się szybko podróżować, jak jest taka możliwość, prawda? A teraz, zaraz, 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 tu jest coś. A, to nam tylko tak naokoło pokazuje. To taki bezsens. Dobra, dobrze idę. Nie ten guzik jak zwykle. E, no biegnij. Dobra. Cześć pies. Daj się pogłaskać, gościu.
nine one one, state your emergency, please.
Hello, nine one one? Help!
Y.
Someone's firing a gun!
Dobra, ale to tam...
Remain calm. Police are now in transit.
Hakuj, to tak na górze aż. Ej, jak ja to zrobię? Fajnie w sensie, ale... A, tu nie wejdę. Oczywiście, no bo po co? Weź pojedź do przodu. Dzięki. A mogłem tego nie tracić, tylko... No dobra, nieważne zresztą. Dobra, a musimy tam jakoś się dostać, co nie?
All. Look at what's happening on the federal level. Cuts to education.
A dobra. Tutaj? Ej, kojarzy mi się to misja coś. I teraz tak, na samą górę. Jak najwyżej się da. Dobra. Teraz podjedź, dobra, już nie będziemy. Chociaż w sumie nie, bo mi się nie chce. Cofaj. Dobra. I teraz... Tutaj. No, właź. Dobra. Dobra, komuś chce się to czytać, bo mi nie.
Josh, I found another zombie-infested phone.
Does it have C T O S Mobile on it?
Yep. Recent update, too.
This is infuriating. I This is infuriating.
A, straciłem trochę H P chyba.
I can't figure out what it's trying to do.
I'll stay on the trail.
Dobra, co teraz? O co chodzi z tymi misjami skażonymi zombie? Ej, dobra, robimy to. Ej, robimy to, w sensie... Yy. Weź tak, idź, śmiesznie będzie. Nie tak. Ten, co się chowa w ogóle.
Ooh.
Mówię się, to mnie nie obchodzi.
Marcus, Prime eight got their hands on some of our data.
Fuck, where are they?
In a car, moving fast. And Marcus, they have someone on their tail. I think someone else wants what they know.
A. Co to zapominam o tym bieganiu?
Okay, I'll find something fast and get to them first.
Marcus, they're getting away. You've got to move faster.
Yo, I'm on it.
Dobra, biegniemy, no bo takie jakby... Jesteśmy na jakiś samochód czy coś. Jest trochę bieda.
Dobra. A to tam cel, to tam nieważny jest, Boże. Będą mnie teraz truć. Chociaż zaraz, zaraz, przecież ja mogę tego, ten samochód wziąć. Dobra, weźmiemy sobie drugi, bo ten jest już zniszczony. Ale to musimy się tam wspinać na górę. A mi się tak bardzo nie chce. A zaraz, tutaj... Chyba tutaj, co nie? Skoro jest taka możliwość, to prawdopodobnie tutaj. Dobra, nie obchodzi nic o nikogo.
Got another zombie bite.
Nice. I'm starting to understand part of its process. It's trying hard to spread through infected access points.
Why?
I don't know yet. It's definitely Haddock, though. This is organized a lot like the first zombie code, even though the systems are totally different.
Damn, what is he up to? I'll keep looking.
Dobra. Trzeba znaleźć coś. To coś z zombie, tak? To to? To to. Dobra, to tam... Jak się wyłącza w tej grze? Jak się wyłącza paralizator w razie czego? E, nie żartowałem. O! Teraz, tak? O kurde. Dobra, ja wiem, jak się przynajmniej wyłącza ten y, telewizor, chciałem powiedzieć. Jak się wyłącza radio. E, sorry. Dobrze, nikt tego nie widział. Y, ten. E, tylko teraz jak się tam dostać? Dobra, biegniemy, bo potrzeba się tam dostać jakoś. Czemu wydaje mi się, że tędy będzie trzeba? Nie, chyba nie. Jakiś ten, ten, takie auto, żeby można było się podskoczyć, czy nie? A tutaj nie, lepiej. Ale zaraz, tędy chyba trzeba. Super! A to co teraz w takim razie, skoro tędy trzeba?
Hmm. A jakby tak się szybko... Aha, tędy jednak nie trzeba. Dobra, teraz już chyba... To nie jest ten teren taki... Nieskażony, jak się nazywa? Zastrzeżony, o chyba. Dobra. Tak będzie git? Powinno chyba być git. Dobra. E...
Another zombie attack through C T O S Mobile again, so I think we can confirm the delivery method. Josh, sending the dump to you.
Wait a minute. I think I know what the zombies are up to.
Yeah?
They're infecting other vulnerable phones in close proximity, faking access points to hook in more victims where they can.
Dobra, skończę gadać. Jakieś followersy, coś? Te sprawy wie... więcej? Więcej tych followersów by się przydało. Aha. To co to dalej jest śledzenie misji, czy co? Aha. Okej, to... Idziemy dalej, jakby. Daj motor. Ten brzydki.
I need you to handle this one personally, Dilo.
E, dlaczego ja jadę w taki sposób? Ja zawsze jechałem przez dziwne... Jakby... Nawet nie wiem, jak to nazwać, przez dziwne...
nine one one, please state your emergency.
E... Aha.
C T O S is monitoring the situation.
Oj.
Police are en route.
No użyj. Jeju. Ten odcinek trwa już dwadzieścia dwie minuty. Dobra. Zium.
Dobra, tutaj i... Aha. Hakuj. Przydałoby się jakieś duże auto. Mogę to auto na chwilę? E. Dobra. E. Tutaj. Teraz. Robocik, no bo po co mam się narażać?
This is great. Can't believe I'm getting this.
Kurde nie. Zaraz, zaraz. Potrzeba to trochę przemieścić. Dobra. No. Dobra, trzeba tak... Dobra, ja wcale nie walę w mur. Czy on się naprawdę zapytał, co się stało? Co się dzieje? Dobra, e... No jeju. I... I dobra, jesteśmy.
nine one one, please state the nature of your emergency. Hello? I need you to stay on the line.
To nie... Dobra, nikogo to nie obchodzi.
Guys, I found device zero on a homeless guy. Haddock gave him the phone. The man's playing a smart game here. He even picked a guy who camps out right next to a gang hideout so people wouldn't.
dwadzieścia pięć minut odcinka. Czy to jest w tym momencie? Tak. Dobra, punkty badań w końcu. Jest super, świetnie. Punkty badań. Dobra, to tam jest nieważne, nikomu, nikogo to nie obchodzi. Potrzebujemy tak, to. Zdalne sterowanie.
Już kontynuujemy. Aha, okej. Okay. No bliżej tym ludziom, ale czym to potrzebne tak naprawdę? Dobra, um, tak. To by było spoko, ale... Nie, myślę, że nie. E, co to jest? To tam za bardzo nikomu chyba niepotrzebne. To by się bardzo przydało. Ale jeszcze tu zobaczmy. Zwiększa zasięg paralizatora, a to... Dobra, kupuję myślę to, chociaż... Zdalne sterowanie, to już widzieliśmy. A to już chyba widzieliśmy wszystko. Dobra, zobaczę jak... E, jak to się robiło, bo nie pamiętam, którym się... Ej, zaraz. Dobra, czyli jakby on wsadza to... Dobra, mniej więcej pamiętam czas tego. Myślę, że kupimy sobie to, no bo... No bo czemu nie? A, zwiększa szybkość przeładowania broni dwuręcznych. A ja i tak z takich nie korzystam, ja takich tak bardzo nie lubię, że to... To mi, to mi tam niepotrzebne, to weźcie przestańcie. Zwiększa zasięg paralizatora, zmniejsza liczbę... Jakiś Boże... O, ja... Co tu się dzieje? Dobra, nie, bierzemy sobie te botnety. Dawaj to. Eee, sześć. Jakby mam, musi mi dziesięć brakować, tak? Dobra. E, to co, także myślę, że na tym skończymy. Także to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i do następnego. No i cześć.